Dzień dobry Państwu. Na co dzień pochłonięci jesteśmy chyba w zbyt dużym stopniu tym, co się dzieje na naszym tu krajowym podwórku, co powiedział Budka, kogo znowu kłamał Trzaskowski, jaką wiekopomną myślą błysnął marszałek Tomasz Grodzki i kogo do więzienia chce wsadzić Leszek Balcerowicz. Wszystkich chce wsadzić do więzienia i w ogóle unieważnić ostatnie 6 lat. Natomiast trochę wydaje mi się bokiem, trochę niezauważone zostają fakty o dużym znaczeniu. Mam na myśli wczorajsze spotkanie bukaresztańskiej dziewiątki. Współgospodarzem tego spotkania był pan prezydent Andrzej Duda. No i na jego zaproszenie w spotkaniu wziął udział nie tylko sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg, ale także prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Znaczy to po pierwsze pokazuje, jak niegodziwe są takie twierdzenia, że polska dyplomacja jest w rozsypce, że my jesteśmy osamotnieni, że nowy prezydent Stanów Zjednoczonych to zaraz zerwie z nami wszystkie kontakty. Pamiętamy, jak opozycja cieszyła się z wyników wyborów w Stanach Zjednoczonych, tak jakby one się odbywało w Polsce. To zupełnie niedorzeczne. Widać, że administracja amerykańska dostrzega tę samą rolę Polski jako zwornika ważnego strategicznie pasa całego krajów Europy Środkowo-Wschodniej. No po drugie widać, że przecież ten format B9 prawie dokładnie pokrywa się z formatem Trójmorza. To są, tam brakuje jeszcze Chorwacji, natomiast to jest też tak samo organizacja państw tego samego regionu pod takim czujnym patronatem Stanów Zjednoczonych. Na razie te kraje powinny korzystać z pomocy Stanów Zjednoczonych, ale tak naprawdę to jest przyszłościowo to ten region jest w stanie radzić sobie zarówno gospodarczo, jak i militarnie, dać radę sobie samemu. No i wreszcie, proszę Państwa, to jest ta radykalna zmiana, którą kiedyś zaproponował świętej pamięci Lech Kaczyński. Trzeba szukać tak zwanych realnych sojuszy. Realne to są takie sojusze, które no w razie, kiedy trzeba będzie skorzystać z pomocy takiego sojusznika, to ten sojusznik będzie miał takie same interesy jak my, będzie musiał reagować tak, jak my oczekujemy. Nie dlatego, że nas lubi czy nie lubi, bo w polityce przyjaźnie nie mają znaczenia, tylko dlatego, że będzie miał w tym swój interes. I tych przyjaźni należy szukać blisko, bo Estonia, Litwa, Rumunia, Węgry mają dokładnie ten sam interes strategiczny, dokładnie ten sam interes bezpieczeństwa, co my. No i wreszcie ostatnia rzecz, uzgodniona, jak się wydaje, wczoraj na tym szczycie, ten głos państw Europy Środkowo-Wschodniej zostanie usłyszany nie tylko na szczycie NATO, który niebawem, ale szerzej na arenie międzynarodowej. Mianowicie tam padło ważne zdanie. Drzwi do NATO muszą stać otworem dla tych, którzy chcą z tej szansy skorzystać. To jest oczywiście adres w największym stopniu w stosunku do Ukrainy, która jest w bezpośrednim zagrożeniu agresją rosyjską, ale również innych krajów. Pamiętajmy, wraz z bezpieczeństwem tych krajów wzrasta nasze bezpieczeństwo. To jest niesłychanie ważna lekcja, no właśnie, którą nam zostawił świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński.